W kolejnym briefingu w dniu dzisiejszym temat troszkę inny, mianowicie włocławski budżet obywatelski. W briefingu bierze udział prezydent Włocławka pan Krzysztof Kukucki oraz koordynator włocławskiego budżetu obywatelskiego pan Jakub Sosiński. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w miejscu nieprzypadkowym, dlatego że na boiskach, które wybrane zostały w budżecie obywatelskim kilka lat temu, tuż obok, za chwilę dosłownie, bo jesteśmy w trakcie procedury przetargowej, powstanie plac zabaw, który również został wybrany w budżecie obywatelskim, więc budżet obywatelski od początku właściwie swojego istnienia, od 2012 roku, funkcjonuje w naszym mieście z edycji na edycję lepiej. I tak też jest w tym roku. Jesteśmy już po pierwszym etapie, kiedy zbieraliśmy od mieszkanek i mieszkańców naszego miasta propozycje do budżetu obywatelskiego i zgodnie z naszym marzeniem mamy rekord i to jest rekord naprawdę no, bardzo dobry, 109 zgłoszonych wniosków, propozycji w stosunku do 70 w zeszłym roku, więc no, naprawdę ten przyrost jest wybitny. Teraz wchodzimy w drugą fazę budżetu obywatelskiego, czyli pracownicy Urzędu Miasta, chociaż nie tylko, będą weryfikować realne możliwości realizacji tych propozycji. No i w drugiej połowie listopada finalnie będziemy już poddawać te projekty, te wnioski, które przejdą przez całą procedurę, najpierw weryfikacji, później odwołań, później znowu weryfikacji, już pod głosowanie mieszkanek i mieszkańców Włocławka. I tutaj kolejny rekord będziemy chcieli wspólnie z mieszkańcami pobić, bo przypomnę, że w ubiegłym roku blisko 30 tysięcy oddanych głosów, więc to jest wynik bardzo, bardzo dobry, no ale chcielibyśmy go poprawić w myśl zasady dzisiaj rekord, jutro norma. Finał budżetu obywatelskiego 5 grudnia i wtedy pewnie znowu spotkamy się z Państwem, pewnie tak jak w zeszłym roku zaprosimy również przedstawicieli wnioskodawców, którzy zostaną wybrani przez mieszkańców Włocławka do realizacji, te projekty, które zostaną wybrane do realizacji. No i będziemy mogli poinformować Państwa o tym, które finalnie te projekty będą realizowane. Ja osobiście wiem tylko o niektórych, ale powiem szczerze, że naprawdę są to pomysły, które no, na pewno wniosą wartość dodaną do naszego miasta i to są bardzo ciekawe propozycje. Chcę powiedzieć o jednej rzeczy, która jest rzeczą nadzwyczajną, biorąc pod uwagę te kilkunastoletnie doświadczenia naszego budżetu obywatelskiego. Mamy bardzo dużo wniosków złożonych przez młodzież szkolną ze szkół średnich i to mam wrażenie, że jest też pokłosie zaangażowania, ale co ja tutaj będę mówił? Wiemy, że budżet obywatelski w Urzędzie Miasta jest w bardzo dobrych rękach, a te ręce mają swoje imię i nazwisko, czyli Jakub Sosiński jest właścicielem tych rąk, które dbają o to, żeby budżet obywatelski z roku na rok mógł być lepszy, fajniejszy i bardziej zbliżony do potrzeb mieszkańców Włocławka. Kuba.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, bardzo miłe słowa, jest mi niezmiernie miło. Drodzy Państwo, chciałem tylko dodać, że jestem jedynie koordynatorem całego zespołu ludzi, którzy nad tym pracują, zarówno cały zespół Biura Prezydenta, który odpowiada za przygotowanie procedury, jak i teraz zespół pracowników, fachowców, każdy fachowiec w swojej własnej dziedzinie, jeśli chodzi o weryfikację merytoryczną każdego projektu, więc jesteśmy zespołem, który działa prężnie i mamy nadzieję, że te rekordy będziemy z każdym rokiem śrubować. <clears throat> Słuchajcie, w tym roku 109 projektów, no to jest absolutny rekord. Teraz już rozpoczęliśmy procedurę weryfikacji formalnej każdego projektu. Do 29 października weryfikujemy projekty również pod kątem merytorycznym. Z założeniem takim, żeby jak najwięcej projektów postarać się, oczywiście we współpracy z ich pomysłodawcami, dopracować do tego stopnia, żeby jak najwięcej projektów oczywiście przeszło do etapu głosowania. Taki jest nasz cel. Nie chcemy odrzucać tych projektów na etapie wstępnych weryfikacji. Pozwalamy pomysłodawcom pracować również wspólnie z nami nad tym, żeby je doszacować, doprecyzować, żeby wszystkie te projekty były poddane. Także 30 października ogłosimy wstępną listę projektów. Później, tak jak pan prezydent wspomniał, będzie etap odwołań ewentualnych jeszcze do kolejnych weryfikacji i 14 listopada widzimy się na bo.wloclawek.eu na etapie głosowania. Ja jeszcze korzystając z okazji, jeżeli mogę, chciałbym bardzo serdecznie podziękować, ale również szczerze pogratulować wszystkim mieszkańcom Włocławka, którzy zgłosili swoje projekty. Fantastyczna postawa obywatelska. Cieszymy się, że tych mieszkańców przybywa z każdym rokiem, czyli mamy taką troszeczkę też nadzieję, że nasza praca sprawia, że mieszkańcy wierzą w tą postawę obywatelską, że warto brać udział we wszelkim rodzaju partycypacji społecznej. Także zapraszamy serdecznie już na kolejny rok do zgłaszania jeszcze większej ilości pomysłów i prosimy również o czynny udział w każdym innym działaniu partycypacyjnym, konsultacjach społecznych. Razem budujemy Włocławek i liczymy na to, że będzie on coraz piękniejszy dla wszystkich.
Tak jest.
Czy jakieś pytania mają Państwo?
Odnośnie złożonych wniosków, czego one najczęściej dotyczyły?
No, są to różne pomysły, bo są to zarówno inwestycje na terenie całego miasta, najróżniejsze, od placów rekreacyjnych przez boiska, innego rodzaju tereny rozrywkowe powiedzmy, tak? Poprzez imprezy. Jest też sporo imprez, także będzie w czym wybierać, bo są to wydarzenia i troszeczkę sportowe, dużo kulturalnych, także na pewno będzie w czym wybierać.
Pomysły znacząco się różniły w porównaniu z poprzednimi latami, czy też tutaj są jakieś punkty zbieżne?
Są punkty zbieżne, chociaż jest dużo kreatywnych, fajnych, fajnych nowych pomysłów od młodych ludzi. Jest tego zdecydowanie więcej niż było w zeszłym roku.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy.